Young waves on the beat.
Kiedy ja wchodzę, mordeczko nabity, to latam tu po nich jak jastrząb. Nie jeden ziomek wpierdala wam kity. Ja się starałem nagrywać rap z pasją. Nieraz naćpany, od wódki przepity. Siedziałem, czekałem, aż wszyscy zasną. Wtedy powstają najlepsze hity. Kończyłem nad nimi, gdy było już jasno. Nieraz podchodzę do życia na niby, a nieraz to chyba za bardzo. Mówią, że jestem tak w kurwę toksyczny, że boją się w ogóle przy mnie zasnąć. Może to znak, by wszystko znów zmienić i życie już zacząć od nowa. Nie będę pilnował twej dupy jak Szczęsny, by żaden chłopiec nie strzelił ci gola. Chcę prowadzić życie jak normalny facet, dopuścić na swe życie haluny i kace. Rozejrzę się, to znajdę jakąś pracę. Wchodzę do sklepu, wybieram i płacę. Zacząłbym zabierać dzieci na spacer i zamiast iść po prochy iść z nią na kolację. Ej, ej. Zrobić pierwszy krok, bo czas ucieka przez palce. Zamiast wybrać mocny browar, to wybieram smak soczku. Trzeba zacząć od początku stawiać. Nie wypieram się jarania i los mieszam po troszku. Wyglądasz pięknie mała, jak nie prostujesz loczków. Nie widzę twoich boczków, bo masz szeroką bluzkę. I tak jest zaślepiłaś mnie dziewczyno swoim biustem. Bez ciebie nie usnę, jaram topy jak bluesman. Ej, ej. Jestem online jak Kevin Klein, sklepy i na rynku już nie wciągam. Więc możesz być dumny, synku, zrywam kontakt z kurwami, co mi naciskały kitu. Sportowa torba, właśnie wracają z treningu, jest trochę pompa. Nie mów mi, że bez dopingu, jak koszysz w oczach. Nie mów mi, że bez sterydów, jeszcze tylko solarka, żeby spalić cię jak bilgun. Już jesteś gotowy do podrywu. Bra!